Aniołowie się radują.
Pasterka to uroczysta msza święta odprawiana o północy. Swoją nazwą i symboliką nawiązuje do hołdu, jaki nowonarodzonemu złożyli pasterze. Z naszych krynickich kościołów też popłynął o północy śpiew kolęd. Przed uroczystą pasterką w kościele Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny w Krynicy Zdroju, w której wzięli udział liczni parafianie i przybyli na święta goście i kuracjusze, został wykonany przez grupę apostolską młodzieży Akatistos. Miła niespodzianka czekała na parafian, którzy byli na pasterce w kościele Matki Bożej Nieustającej Pomocy na osiedlu Czarny Potok w Krynicy Zdroju. Po skończonej mszy wierni usłyszeli kolędy i mogli zobaczyć żywą szopkę. Jej pomysłodawca, ksiądz Jacek Walczyk, powiedział nam, że nie byłoby szopki, gdyby nie akceptacja pomysłu przez księdza proboszcza Eugeniusza Szymczaka i zaangażowanie parafian oraz młodzieży z grup parafialnych. Ludzie wychodzący z pasterki mogli podziwiać żywą szopkę znajdującą się nieopodal kościoła. Szopkę można było zobaczyć tylko w Boże Narodzenie.